Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostka od Komiksów. Marcin Smugły, cześć i czołem. Dzisiaj powracamy do amerykańskich komiksów superbohaterskich za sprawą tajnej inwazji. Wszystko dlatego, iż Disney Plus za niedługo uraczy nas najnowszym serialem z uniwersum M C U, który, no nie boję się tego słowa użyć, będzie mocno wzorował się na evencie Tajna Inwazja. Dlaczego nie będzie to wierna kopia? Myślę, że dzisiejszy film to udowodni. I tak, moi drodzy, postanowiłem omówić ten event. Z racji, iż Egmont oczywiście dostał informację prawdopodobnie od Marvela, że to jest dobry moment, żeby wskrzesić ten już historyczny i bardzo dobry event. Może bardzo dobry to jest za dużo powiedziane, ale klasyczny bardziej to odpowiada. Ten klasyczny event, który wywrócił świat Marvela o sto osiemdziesiąt stopni. Moi drodzy, dzisiaj troszeczkę nietypowo, bowiem nie będę podchodził do omówienia tego komiksu w sposób, jaki zwykle to robię, czyli format, fabuła, kreska i wrażenia. Dzisiaj, moi drodzy, chciałbym zaprezentować Wam taki mini poradnik, w którym na początku odpowiem na pytanie, dla kogo jest ten komiks, a potem prześledzimy kilka pozycji, a no nie ukrywam, że mam tutaj trochę komiksów z wielkiej kolekcji komiksów Marvela. Opowiem Wam, jak rozłożone są pionki na plansy, to znaczy jaka historia i jaki motyw przewodni doprowadził do eskalacji problemów w postaci sekretnej inwazji. No, nie ukrywam, żeby zagłębić się w całą drogę, będziemy potrzebować dużej, dużej ilości komiksów. Część z nich nie ma, nie mam, choć były wydane w języku polskim, a część z nich będzie trzeba sięgnąć po anglojęzyczną, um, po, anglojęzycz-, po anglojęzyczne, przepraszam, wydanie, które dostępne jest między innymi w aplikacji Marvela. I moi drodzy, jak zwykle zaznaczam, nie ma tutaj żadnego lokowania produktu, po prostu e, chciałem wam wskazać pewne drogi, pewne miejsca, po które można sięgnąć, żeby zagłębić się w historię tajnej inwazji. Dobra, zaczynajmy więc. Moi drodzy, ym, sięgając po ten komiks, zadałem sobie pytanie, podejrzewam, że jak większość osób, które myślą o tym, czy zakupić ym, tą pozycję, czy ten komiks jest dla mnie. I No właśnie, jest problem, bo wszystko w zależności na jaki jest wasz stan wiedzy i jaki jest stan oczytania z uniwersum Marvela. Bowiem, moi drodzy, Tajna Inwazja jest to drugi najważniejszy event z trzech, według mojego mniemania, z tak zwanej ery Bendisa. Na początku lat zerowych obecnego wieku za kierownicą wydawnictwa Marvel stanął Brian Michael Bendis, który stworzył dużo przeciętnych, dobrych i pojedynczych, bardzo dobrych eventów, mniejszych i większych, tudzież historii, które wpłynęły, naprawdę wpłynęły na historię Marvela. Jedna z nich trwała blisko piętnaście lat, jak sobie potrafiłem wyliczyć, pomimo resetu jeszcze jakieś nawiązania do pewnych rzeczy były, także wyobraźcie sobie skalę. Oczywiście era Bendisa nie zaczyna się wojną domową, jest kilka komiksów przed, ale trzy najważniejsze eventy, które tu widzicie, wojna domowa, tajna inwazja i oblężenie, składają się na jeden wątek, który Bendis przez wiele lat prowadził. I tak, moi drodzy, Tajna inwazja jest dla osób, które znają mniej więcej wydarzenia dziejące się przed tym eventem. Upadek Avengers, wojna domowa, droga do tajnej inwazji. A co w takim razie z czytelnikami, którzy nie znają historii? Moi drodzy, bardzo się przemęczycie, bowiem jest to event, w którym od dłuższego czasu Bendis buduje pewne napięcie pośród bohaterów. Poza tym mamy dużą ilość superbohaterów, dlatego osoby, które oglądają M C U, znają wydarzenia może z płaskiego ekranu, poczują się przytłoczeni dużą ilością supergrup, dużą ilością postaci, no i za bardzo nie będą wiedziały, dlaczego dane osoby, które w filmach pełnią inne, inne funkcje, tutaj w komiksie znajdują się całkowicie innym miejscu. Jednak, żeby was nie demotywować, przygotowałem drugą część mojej pogadanki, w której opowiem, co się działo, po jakie komiksy można sięgnąć i od czego warto zacząć, żeby wejść w tajną inwazję. Dlatego, moi drodzy, zapraszam was teraz na dłuższą pogadankę, w której będę powoli, powoli ustalał pionki na szachownicy i tłumaczył, dlaczego tak są poukładane. No i moi drodzy, zaczynamy od najstarszych komiksów, Większość z nich jest już niestety niedostępnych. Czekamy, może Egmont, może Mucha wznowi niektóre pozycje, ewentualnie ktoś nieświadomy sprzeda w fajnej cenie z drugiej ręki. Moi drodzy, warto zacząć od środkowego komiksu, tak zwany Avengers Disassembled, czyli Avengers upadek tej super, supergrupy. I moi drodzy, jest to bardzo znaczący komiks, bowiem mamy w okresie, kiedy wychodził ten event, pięćset numerów tej supergrupy. Można powiedzieć czas do świętowania. No, a Bra- Majan, Bra- Majan, e, przepraszam, <laughs> Brian Michael Bendis tylko się uśmiechnął od ucha do ucha i on powiedział, no to teraz pa. No i teraz zobaczyliśmy, zobaczyliśmy dość e, widowiskowy upadek tej znamienitej supergrupy i pierwsze skazy na pięknym pomniku, jaki wybudowali przez lata, lata różni scenarzyści i osoby odpowiadające za ilustrację. Chodzi mi o taki piękny po, po, pomnik superbohaterów, którego nikt nie chciał, chciał, nikt, nikt nie chciał tknąć, a tutaj Bendis postanowił kruszyć, kruszyć go i go w końcu zburzyć. Czy mu się udało? Tak, dojdziemy może do tajnej inwazji, to się wypowiem. Natomiast oprócz upadku Avengersów, oprócz y, straty bardzo ważnej grupy superbohaterów, y, dwa pomniejsze komiksy, na które warto zwrócić uwagę. Tajna Wojna, y, w której poznajemy pewną grupę superbohaterów, y, z którą będziemy mieli później też do czynienia w Tajnej Inwazji, ale najważniejsze są skutki Tajnej Wojny, mianowicie y, szef S H I E L D u Nick Fury postanawia zebrać grupę superbohaterów na pewną misję. No i niestety pokłosie tej misji daje się we znaki superbohaterom. Dzieją się złe rzeczy, um, zaczyna się budować nieufność i no nie ukrywam, niektóre wydarzenia oddziałują dość mocno na psychikę wspomnianych, znaczy no, postaci, które brały udział w danym evencie. Z trzecim ym, komiksem, który tutaj przygotowałem na sam początek, Rodem M, jest ym, pewien kłopot, bo dotyczy on przede wszystkim mutantów, którzy może nie są bezpośrednimi odbiorcami tajnej inwazji, ale gdzieś pojawiają się w zmniejszonej ilości. I właśnie skąd ta mała ilość, tłumaczy to House of M, Ród M. Event, w którym za sprawą pewnej wiedźmy Znika z powierzchni świata dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent mutantów. I moi drodzy, jest to bardzo długi, e, znaczy może nie jest bardzo długi event, ale pokłosie tego eventu trwa aż do X-Men versus Avengers, które jest to wydarzenie, które jest, dzieje się bezpośrednio przed restartem i um, serią wydawniczą Marvel Now. Tak się składa, że akurat mutantów bardzo lubię, stąd te eventy mam dość mocno obcykane. Podsumowując pierwsze trzy um, komiksy, mutantów prawie nie ma, nie mamy znakomitej, wieloletnie działającej supergrupy i superbohaterowie zaczynają, zaczynają mieć problemy ze sobą. I jeszcze może taki drobny spoiler z Tajnych Wojen. Um, opinia publiczna coraz bardziej nieprzychylnie patrzy na um, superbohaterów i pomimo, że mamy mało mutantów, no ludzie coraz bardziej zaczynają być rasistami. Dobrze. Pokłosie upadku Avengers i bardziej tajnej wojny doprowadza nas do pierwszego najważniejszego eventu, który trzeba znać. Wojna domowa. W wojnie domowej pada propozycja uchwały. Uchwały, w której to bohaterowie mają ujawnić swoje status quo i zostać oficjalnie zarejestrowani. I jak to w takich sytuacjach bywa? No oczywiście mamy zwolenników, przeciwników, powstały dwie grupy. Iron Man opowiada się za osobami, które powinny się ujawnić, natomiast Kapitan Ameryka jest przeciwnikiem. Doprowadzi to w końcu do eskalacji, do starcia i natłoku dużej liczby superbohaterów. Dużo więcej będzie się działo tak naprawdę niż w filmie, choć film wypadł całkiem nieźle. Pokłosie Civil War'a będziemy odczuwać bardzo mocno w tajnej inwazji. I tak, moi drodzy, powoli już układa nam się szachownica, jeżeli chodzi o ludzi. Podsumowując, mamy tak, mamy zniechęcenie wśród superbohaterów. Część z nich zaczyna brakować, o czym za chwilę powiem. Plus jeszcze no, opinia medialna nie sprzyja superbohaterom. Wspomniałem, że kilku bohaterów będzie brakować. Pytanie jakich, to już wam opowiem, bowiem dalej są wydarzenia po wojnie, bo Civil Warze, czyli po wojnie domowej, doprowadzające nas do tajnej inwazji, powoduje, że kilka znaczących osób znika. Umiera Kapitan Ameryka. Thor e, za sprawą wydarzenia z Ragnaroku znika gdzieś w czasoprzestrzeni.
Niedługo potem będzie powracał, ale no, musi odbudować Asgard, także ten bohater cały czas jest nieobecny. A Hulk siedzi w kosmosie. Z drugiej strony też nikt na Hulka nie czeka, bo podobnie jak w Tajnej Wojnie, no, doprowadził on do śmierci kilku cywili, także no, przerypane ma ten superbohater. Jeżeli chodzi o mutantów, to tutaj z powrotem powrócę do okładki rodu M. Znika jedna z najpotężniejszych mutantek, czyli Scarlet Witch, która nie wiadomo gdzie się znajduje. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o stronę ludzką, no to mamy dość przetrzebione szeregi, olbrzymią nieufność i opinię publiczną polityków, którzy wcale nie stoją za mm, superbohaterami. Czas spojrzeć na drugą stronę konfliktu. Tak akurat sobie, żeby coś pogadać, to przyciągnąłem sobie tajną inwazję. Ona jeszcze idzie na bok, bo czas na um, Skrulli, którzy tak naprawdę zaatakowali, um, zaatakowali um, świat, planetę. Bezpośrednich komiksów, które doprowadzają nas do tego eventu, za bardzo nie mam. Starszych tytułów, które warto znać, to jest um, Fantastyczna Czwórka, która walczy z Mega Skrullem. Ten bohater będzie pojawiać się wielokrotnie. Wydany w Polsce Avengers Wojna Kree ze Skrullami i Życie i śmierć Kapitana Marvela. Kapitan Marvel jest to superheroes, który mocno powiązany jest ze Skrullami, a Avengers Wojna Kree ze Skrullami pokazuje, jak ludzie mieszają się do świata Skrulli. I tak, moi drodzy, przenieśmy się troszeczkę czasom bliższym tajnej inwazji, ponieważ to są eventy dziejące się w poprzednim wieku. Co się dzieje z Skrullami i co spowodowało, że oni postanowili połasić się na naszą ziemię? Otóż podobnie jak u superbohaterów, w cywilizacji Skrulli nie ma za dobrze. Ich świat wszamał Galactus. Pozostałe jednostki zostały skurczone, liczba ich została skurczona, zmniejszona za sprawą fali anihilacji. No i do tego jeszcze wszedł podział religijny, który doprowadził, że jedna z grup zaczęła być bardzo mocno radykalna. No i właśnie do tej właśnie mocno radykalnej grupy zostali wysłani emisariusze z Ziemi. Mowa tutaj o specjalnej grupie iluminatów, którzy postanowili pogadać z tą cywilizacją, żeby się za bardzo nie O, tutaj widoczny jest Mega Skrull. Żeby się e, oni za bardzo nie wtrącali w sprawy Ziemi. No, akurat się złożyło, że postanowili, Skrulle postanowiły uprowadzić emisariuszy i ukraść ich D N A. Dlaczego? Bowiem od dłuższego czasu w umysłach władców Skrulli zaczął dominować pewien plan, plan podboju pewnej planety. I tak postanowili, że skoro napatoczyli się Ziemianie, pozwolili sobie pobrać ich genotyp, no to mm, Skrulle zaczną wysyłać na Ziemię swoich przebranych agentów. Agentów, którzy zaczną podmieniać osoby u władzy, osoby decyzyjne, polityków, ale również superbohaterów. I tak został stworzony plan, w którym to Skrulle podmieniali przynajmniej jednego bohatera w każdej supergrupie i udało im się w znacznej części to uzyskać. No i moi drodzy, zaczynamy już tak naprawdę wydarzenia bezpośrednio z tajnej inwazji. Zawarte są one w komiksach z serii New Avengers, gdzie Avengersi zostają wysłani na typową misję. Jedna z agentek o imieniu Echo zostaje porwana do Japonii, do zamku Yoshida. Postanawiają się tam wybrać i wpadają w pułapkę zastawioną przez organizację Dłoń i ich szefową Elektrę. No i wywiązuje się dość krwawy konflikt. W pewnym momencie agentka Echo, oswobodzona, postanawia zakończyć raz na zawsze bójkę, zabijając Elektrę. I ku oczom wszystkim tam zebranym ukazuje się, że Elektra przemienia się w Skrulla. Od tego momentu zaczynamy zastanawiać się, co Skrull robi w tajnej i w, w świecie superbohaterów i dlaczego udawał Elektrę. I od tego momentu wchodzimy w tajną inwazję. Pozwolę sobie z wami prześledzić jeden najważniejszy wątek z pierwszego rozdziału. Dużo rzeczy pominę, dlatego nie bójcie się, nie będzie dużej ilości spoilerów. Tak, moi oto drodzy, wchodzimy w tajną inwazję. Potłumaczę wam jeszcze co, jak i dlaczego. Jak wspomniałem, um, Avengersi zauważyli, że Elektra jest Skrullem, postanowili ją zabrać do um, tajemnego pokoju. W tym pokoju znajdują się trzy osoby. Iron Man, który po śmierci Kapitana Ameryki, po Civil Warze stał się szefem wszystkich organizacji obronnych na świecie. Jest on naprawdę najważniejszym trybikiem, trybikiem, kluczem, sercem wszystkich organizacji. Oprócz niego w pokoju znajduje się Reed Richards i Hank Pym.
Dwa najtęższe, dwa najtęższe umysły w uniwersum Marvela. W międzyczasie Iron Man dostaje informację, że ku Ziemi zbliża się osamotniony statek Skrulli. Ma on wylądować na Savage Landzie. Savage Land to znowu jest taka kraina, gdzie tuptają sobie dinusie. Iron Man postanawia zebrać Avengersów i wysłać ich, żeby zobaczyli, o co chodzi z tym statkiem. E, oprócz zarejestrowanych i zgłoszonych superbohaterów, którzy tworzą nową wersję Avengers, również o tej informacji usłyszeli tajni Avengersi. Są to bohaterowie, którzy sprzeciwili się ustawie Civil War'a, działają nielegalnie, no ale z racji, że są superherosami, no chcą, chcą pomagać. I tak, moi drodzy, obie te grupy będą zmierzyć do Savage Landu z różnymi kłopotami po drodze w postaci wspomnianych wcześniej dinusiów, którzy tuptają sobie w Savage Landzie. No i moi drodzy, jak się domyślacie, ci zarejestrowani i ci niezarejestrowani Avengersi spotkają się i będą chcieli rzucić się sobie do gardeł. Ale, ale w pewnym momencie następuje coś nieoczekiwanego. Ja pozwolę sobie tutaj kilka um, kadrów przelecieć, bo nie chcę wam spoilerować wydarzeń, które mają teraz miejsce, bo cały czas jesteśmy w Savage Landzie. Moi drodzy, i w pewnym momencie, kiedy już mają skoczyć, zacząć, rozpocząć walkę, ze statku wychodzą bohaterowie. Wychodzą bohaterowie zaginieni, wychodzą też klony i w tym momencie mamy mindfucka, bowiem szukam tego pięknego kadru. O, tu jesteśmy. Bowiem spójrzcie na ten piękny kadr. Mamy dwóch Spider-Manów, mamy dwóch Hawkeye, to jest jego starszy, ee, starszy strój, to jest jego bardziej ówczesny. Mamy Ironmana, tutaj również się znajduje Iron Man, ale coś jest, aha, jest widoczne, ale nie chcę go wam na razie pokazywać, co się wpatrą, wpatrzył, to zauważył go. E, mamy kilku zaginionych bohaterów, jest Scarlet Witch, jest Thor, jest Kapitan Ameryka, który umarł. O co chodzi? Są mutanci, którzy po House of M powinni e, nie mieć swoich mocy. No i tak, moi drodzy, rozpoczyna się sekretna inwazja. Pro, y, oczywiście będzie to event, który będzie mocno eskalował i zakończę opowiadanie całemu, y, o całej tej drodze do Secret Invasion zapytaniem, które widzimy i którym było tak naprawdę reklamowany cały event. Komu ufasz, drogi czytelniku? I no i myślę tutaj, że w tym momencie jest dobry czas, żeby przejść do moich wrażeń. Moi drodzy, no wzdechłem sobie, bo mam mieszane uczucia co do tego eventu. Pomimo że jest to naprawdę rzecz wielka, rzecz, która zmieniła uniwersum Marvela na naprawdę długie, długie lata. Tak jest, posiada pewien problem. Pewien problem, który e, zdaje mi się, że powoli będzie tak naprawdę um, takim sygnałem z obecnych problemów Bendisa, ale wszystko po kolei. Moi drodzy, Run Bendisa, tak jak sami słyszeliście, to jest eskalacja różnych problemów, rozłamów, podziałów i budowania przede wszystkim niechęci. Niechęci mm, pomiędzy superbohaterami. W momencie, kiedy ja czytałem, a zdarzyło się tak, że śledziłem ten event w miarę na bieżąco za sprawą e, pewnej aplikacji, w której mogłem czytać w języku e, angielskim e-komiksy i tutaj nie ma lokowania produktu. Notabene, jeżeli będziecie chcieli sięgnąć, coś doczytać, to nie bójcie się, język jest w miarę przyzwoity. Pojedyncze słówka sobie tłumaczyłem, ale resztę łyknąłem, rozumiałem cały sens. W momencie, kiedy dochodziłem do wydarzeń zamku Yoshidy, w których zobaczyliśmy po raz pierwszy Skrulla, który podszywa się pod superbohaterkę, moi drodzy, miałem takie, miałem odczucie w stylu what the fuck. Kiedy Bendis zasugerował, że mm, Skrulle zaczęły przyjmować superbohaterów, stwierdziłem, że no nie może być, no jak to? I przyznam wam się szczerze, że potrafiłem cofnąć się do pewnych wydarzeń i zacząć szukać, czy moi ukochani bohaterowie, szczególnie mutanci, są podstawieni, czy nie. Bowiem eskalacja Skrulli już zaczęła się tak naprawdę na poziomie House of M i upadku Avengers. To jest właśnie ten okres, sam początek. Teraz rozumiecie, dlaczego zacząłem od tych komiksów. I tak, moi drodzy, z całą podbudówką, z widoczną niechęcią wśród superbohaterów po Civil Warze, po odejściu wielu znaczących postaci, po tym, że ludzie tak naprawdę nie chcieli superbohaterów i bardzo lobbowali za uchwałą, za tym, żeby wszyscy się wyrejestrowali i żeby raz na zawsze zamknąć temat superbohaterów, dochodzimy do tajnej inwazji. Superbohaterowie są zmęczeni, mocno podzieleni i wychodzi jeszcze wątek Skrulli. Moi drodzy, no po prostu eskalacja niesamowita. I powiem szczerze, że jeszcze pierwsze dwa rozdziały z um, ośmiozeszytowej historii, tak, z ośmiozeszytowej historii trzymają ten poziom nieufności. Ale w pewnym momencie następuje zwiększenie eskalacji. Z pojedynczych walk, jak na przykład widzieliście tutaj na Savage Landzie, przenosimy się na coraz większy pułap. Zaczyna to już być problem państwowy, potem kontynentalny, globalny, aż w końcu wchodzimy na poziom kosmosu. No i moi drodzy, w tej całej inwentozie, w tych całych fajerwerkach wielkich e, walk ginie ta nieufność.
I to, moi drodzy, najbardziej mnie zabolało. Cały ten klimat, który był budowany przez wiele, wiele lat, prysł. Po części rozumiem dlaczego. Bendis, tworząc swoje eventy, nigdy nie, nigdy nie rozpisywał się na wiele zeszytów, a szkoda. No i moi drodzy, wpadłem na pomysł, że może by tak naprawdę zrobić takiego, takie większe wydanie, w którym zaczniemy coraz bardziej rozbudowywać, coraz bardziej rozbudowywać ten komiks i może zadbamy o pewne zeszyty, które nam pozwolą spojrzeć, pomimo tej wielkiej eskalacji, pomimo tych wojen, spojrzeć mimo wszystko na ten aspekt nieufności, że dobra, walczymy w ramię w ramię, ale nie mogę zaufać osobie, z, z którą obecnie walczę, bo nie wiem, czy za chwilę jak się obrócę, ta osoba nie wbije mi sztyletu w, mm, w plecy. No ale moi drodzy, jakbyśmy tak zaczęli dobudowywać różnymi tajnami tą historię, to będzie ona coraz grubsza. Coraz grubsza. I tak nagle okaże się, że z takiego ośmiozeszytowego tomiku dostajemy kolumbrynę, która kosztuje dwieście trzysta złotych. I tylko nieliczni po nią sięgną. Także, moi drodzy, to jest niestety um, wybór. Wybór, jak, przed którym musiał stanąć Egmont, czy wydajemy zwykłą tajną inwazję, czy wydajemy um, coś szerszego. Chętnie bym sięgnął po rozbudowany event, ale wiem, że byłby skierowany tylko dla fanów. Natomiast ta tajna inwazja jest okej. Jest to dobry komiks dla osób, które znają całą fabułę, całą, cały run doprowadzający do tego wydarzenia. Innym, szczerze mówiąc, nie polecam. Możecie się albo zniechęcić, albo odbić. I tak, moi drodzy, myślę, że czas przejść do podsumowania. Jest to event, który, tak dobrze słyszeliście, jest dobry dla osób, które mm, przeczytały całą masę komiksów, które wam zaprezentowałem. Jednak co najważniejsze w tajnej inwazji jest to pokłosie, jest finał, który wywrócił świat do góry nogami, przetasował wiele, um, wiele spraw, sprowadził kilka postaci i no też, nie boję się tego słowa, pozbył się też pewnej bardzo ważnej osoby. I tak, moi drodzy, po wydarzeniach z Civil War'a wchodzimy w mroczne rządy, gdzie na nowo zostaje ustalona linia obrona, obrony Ziemi i gdzie wchodzą nowe organizacje, które będą bardzo mocno mieszać się w życie superbohaterów i uprzykrzać im e, obecną działalność. W końcu, w końcu zduszeni superbohaterowie, którzy będą tak naprawdę na skraju wyczerpania, będą mieli jeszcze jeden event. Event, w którym będą musieli schronić się w ostatnim bastionie. Rozpocznie się oblężenie.
Jestem ciekawy, czy Egmont postanowi kiedyś wydać go w formie klasycznej. Niemniej dobrze byłoby przed oblężeniem jednak kilka komiksów, kilka pozycji, które opowiedzą nam o rządach ciemności. Smaczek pokłosia Tajnej Inwazji możecie zapoznać się w Fantastycznej Czwórce, która jest obecnie wydawana przez Egmont. Akurat gdzieś mi ten komiks zniknął, a chętnie bym go pokazał, przepraszam was za to. Jest to run Hickmana, dość dobry bym powiedział, jeden z fajniejszych ówczesnych runów Fantastycznej Czwórki. No ta super grupa w końcu po latach dostała coś ciekawego. I tak, moi drodzy, kończymy. Kończymy Tajną Inwazję. Mam nadzieję, że ten filmik był dla was pomocny. Jeżeli jesteście zaciekawieni, co jeszcze tworzę, to zapraszam was na Facebooka Gostka od komiksów. Oprócz wrzucania filmików prowadzę jeszcze audycję, w której sobie ja oczywiście o komiksach dyskutuję i gadam sam do siebie albo z różnymi gośćmi. I to wszystko, moi drodzy. Kończę tą pogadankę piękną facjatą Skrulla, który ślini się patrząc na was. Pamiętajcie, że on was też kocha. Trzymajcie się. Pa!